Mi O B S-a. O! Działa, działa, działa. Ja nie wiem, czy się, to się nagrało. Kurde. Ale mam nadzieję, że tak. <laughs> To niezły początek, chyba pierwszy raz w życiu mam taki. Więc w sumie wracając do początku. Witam wszystkich na w sumie innym odcinku, bardziej do gadania. Ponieważ w sumie miałem taką rozkminę. Co nie ma sensu w S L-u? Nie licząc całej gry, ale co nie ma sensu? I tak zebrałem kilka punktów, mało. Może zaczynając od początku takiej pierwszej rzeczy, nie będę przedłużał, to chyba dla mnie zawsze było najdziwniejsze to, czemu S C P mogą otwierać checkpointy? Ponieważ jak sobie pomyślecie, to czemu? Bo kuźwa, mają kartę czy co? Nie powinny mieć, no jakby dosłownie nie ma sensu. Ja podobno słyszałem, że to przez wenty, ale kuźwa, minęło tyle lat i to uproszczenie już powinno być dawno zmienione, nie? Albo inaczej wytłumaczone. No co, zepsują karty, czytnik, co? Co oni zrobią? Tak naprawdę to nie ma sensu, ale już innej rzeczy nie otworzą, na przykład z mniejszym dostępem. To naprawdę, albo z takim samym. A, no i w sumie to tak nie ma sensu. Powiedzmy sobie szczerze. Dużo lepiej by było, jakby było jak na przykład w Gmodzie, że trzeba niszczyć te mm, okna albo coś innego robić. Cokolwiek innego, a nie kuźwa otwieranie sobie checkpointów jak się chce. Więc w sumie idąc do kolejnego punktu, czemu w sumie wszystkie S C P są w jednej placówce? To nie ma sensu lorowo. W sensie, tak, dobra. Lorowo rozumiem, że wszystkie zostały przechowane w jednej placówce z powodu wyłomu w innej placówce i jakby na cholerę. Tak pomyślę, pomyślcie sobie z logicznego punktu. Gdybyście byli takim administratorem placówki, to czy wy byście dawali na przykład takiego jeden siedem trzy i zero dziewięć sześć w jednej placówce tymcza-, tymczasowej? No bo ja nie. Jakkolwiek bym jak był w krytycznej sytuacji, bym ich oddzielił w jakikolwiek sposób. Jakby to nie ma sensu, a tym bardziej komputer taki, który może zgaszyć światła, zbuntować się, cokolwiek. A propos otwierania, znaczy otwierania, jakiego otwierania? Zgaszania świateł, chciałem powiedzieć, ale w sumie otwieranie też może być, ponieważ kolejną rzeczą jest, czemu w sumie brama C I otwiera się dla nich? Bo dla mnie zawsze było to dziwne, że ta brama po prostu się otwiera. I okej, przez kilka lat to było, domyśliłbym się, że to może być przez to, że ich urządzenie tak działa, ale tu kolejna rzecz wchodzi. Kuźwa, to urządzenie nie ma sensu. Powiedzmy, powiedzmy sobie szczerze.
Jak macie takie urządzenie, to raczej ono nie hakuje w pół sekundy, a na pewno nie hakuje w pół sekundy w tego drzwi, które mają pewnie pięćset zabezpieczeń. Są jedne z najważniejszych, ponieważ odpowiadają za bezpieczeństwo ludzi. To czemu? Czemu kuźwa te ich urządzenia tak łatwo otwierają to wszystko? Jakby, czajcie, gdyby w S L-u było coś takiego, że te karty by otwierały na przykład przez pięć sekund to, to by było duża różnica, ponieważ karta kapitana by nagle się stała przydatniejsza. Powiedzmy sobie to szczerze, tak z logicznego punktu widzenia. I w sumie kolejna kwestia do C. Jak oni się dowiedzieli, że jest wyłom? Czy oni obserwowali ich? Ale jak? Po prostu jak? No bo na takim Surface'ie żadnej informacji o wyłomie nie było, no. Co? Ale wtedy może się pomyśleć, dobra, helikopter przylatuje, ale czy helikopter czasem nie może oznaczać, że po prostu dodatkowe wsparcie przybyło? Ale to za tym po prostu zero logiczności, jak oni się dowiedzieli. Włamali się do kamer? No ale jak? My w grze nie mamy dostępu do kamer, no to w ogóle tu nie ma żadnego punktu takiego, wiecie, bezpieczeństwa. Jakby to też nie ma żadnej kamerowni, no w sensie kamerowni, wiecie, o co mi chodzi. Security rooma, nie ma tak naprawdę żadnego miejsca, gdzie można odpowiadać za bezpieczeństwo tej placówki i to jest zabawne. Za lockdown, to dosłownie nic. Zero bezpieczeństwa. I właśnie a propos bezpieczeństwa, to gdzie są kuźwa M T F-y na powierzchni? Przecież oni powinni obserwować tą placówkę. Ta placówka jest jedną z najważniejszych, no dobra, nie jedną z najważniejszych, ponieważ są ważniejsze, ale dalej jest ważna, tak jak w sumie każda placówka. No i jest tymczasowa, ale naprawdę, gdzie są M T F-y, które powinny bronić tego miejsca? Nawet po wyłomie, jakby porównajmy to sobie to do normalnego Containment Breacha. Tam po wyjściu mamy całą obstawę M T F-ów, która nas rozstrzela przy najbliższej okazji. A tutaj nic, nul. Nawet helikopter wys-, wysyłają na przemian z autem C A. No dobra, tu akurat jest kwestia taka, że to po prostu ułatwienie gry i to, to trzeba zrozumieć, bo jakoś tu musieli ułatwić, ale to po prostu, wiecie, tak z technicznego punktu widzenia nie ma sensu, no bo to Ech. Ale czy coś ma w ogóle tego sens w S L-u? No powiedzmy sobie szczerze, no nie. W sumie co tam robią szafki? Czemu one są w ogóle? Bo jak to ma być placówka tymczasowa, to czemu są tam szafki z S C P? I czemu one są porozrzucane tak randomowo, nie? Obok innych S C P-ków. To w ogóle jest the fuck. Lub w ogóle moim pikiem jest to, czemu nie ma żadnych osób w heavy. Jakby, okej, widzimy kilka ciał, ale gdzie są kuźwa ciała naukowców, którzy pewnie badali? Albo gdzie są na przykład ciała więcej ha-, tego ochrony, która po prostu chroniła to miejsce. I czemu tej ochrony po pierwsze jest tak mało i czemu w ogóle oni są tylko w entrance'ie, w jednym miejscu. Jeszcze wcześniej to było bardziej logiczne, bo oni byli w kilku, ale teraz respią się w jednym. To po prostu nie ma sensu, tak technicznie. W sensie ja wiem, że to wszystko jest dlatego, żeby to było rozdzielone, że klasy ludzkie, które mają uciec, są w lajcie, w tego, żeby byli jak najdalej wyjścia. E, klasy S C P muszą być tego w heavy, no bo po środku wszystkiego, naj-, no logiczne. A tego ochrona musi się przez to wszystko przebić i pomóc mm, tego naukowcom. Jakby ja rozumiem, że to ze względu gameplayu, ale daliby przynajmniej ciała, więcej ciał. Przecież nie, nagle nie było dezintegracji ciał. Nagle nie zniknęły. One muszą gdzieś być. Ponieważ widzimy chyba trzy ciała tylko i tyle, no to nie ma sensu po prostu. Czy też kolejnym takim punktem, czemu nikt nie bronił komputerka i nie był przy przycisku, no to logiczne raczej, że powinien ktoś tam stać i to nadzorować. Już w ogóle abstrahując od tego też, że ochrona nie ma żadnego takiego punktu do zbrojenia, wiecie, bo ja wiem ogólnie, że to jest taka robota jak ochroniarz w innych punktach, że po prostu przychodzi do pracy, obserwuje, czy czasem coś się nie dzieje, ewentualnie ma on za zadanie przetrzymać do przybycia M T F-ów i tyle. Ale czy oni powinni mieć punkt takiego dozbrojenia jednak? Lub takie szafki przynajmniej z bronią? Ponieważ w entrance'ie nie ma żadnego takiego punktu poza na checkpoincie. Ale to c-, naz-, nie można nawet nazwać zbrojownią, no bo to tam masz trzy bronie na krzyż, jedną kamizelkę i amunicję, no to to Jak myślisz o zbrojowni, to raczej myślisz o takiej, jak jest na przykład w tego, w Lajcie, a nie w, kurde, na checkpoincie, no to to nie ma sensu. W ogóle jest mało zbrojowni, według mnie. I no można było nawiązać do Gmoda, gdzie tam zbrojownia posiadała milion broni, milion wszystkiego. I to było logiczne, no po części. W sumie tam też była zbrojownia na e, entrance'ie, gdzie tam mogli się dozbroić M T F-y, no i to było logiczne, no bo to przychodzili tam, dozbrajali się, mogli chronić ewentualnie bram, żeby S C P-ki nie uciekły, no i fajnie. No i w sumie dochodzimy do kolejnego punktu. W tej placówce brak-, brakuje pomieszczeń, co nie? Jakby, jak sobie pomyślicie, to gdzie jest punkt właściwie, gdzie można na przykład wyłączyć dekontaminację? Gdzie jest punkt, w którym można znaleźć Cassie? Ponieważ ja myślę, że Cassie powinno być tak technicznie, już pomijając wszystko, technicznie w placówce. Najszybsze jakby ustawienia, najszybsze przesyłanie, no chyba że e, S C P się dzieje w jakimś roku siedemdziesiątym siódmym, gdzie już wszystko jest odkryte tak, że działa praktycznie tak samo na każdą odległość, ale myślę, że nie, patrząc po tym wszystkim. Lub gdzie jest jakiś punkt dezintegracji, roboczo nazwałem to dezintegracji, wiadomo o co chodzi, klasy D, ponieważ w lore, no wiadomo czym były klasy D, były po prostu punktem badawczym i właściwie co one tam robią, skoro to jest placówka na przechowanie. I no bo wyłom był w innej placówce, no to czemu? To, to jakby oni sobie mogą rozstrzelać te klasy D, oni te klasy D im nie są potrzebne, znajdą sobie nowe, nie? Więc trochę tak to niepotrzebne. To w sumie i chyba kończąc na tym, to jeszcze jest jedna rzecz. Czemu po detonacji nie ma żadnych skutków ubocznych? No bo jak sobie tak pomyślicie, to czemu w sumie po detonacji tylko jedna placówka się rozwala? Jakby rozumiem, gdyby jeszcze na przykład część gate'a się rozwalała. Rozumiem, gdyby to był wybuch na przykład taki, że radiacja by się roznosiła. Ale tu dosłownie nie ma żadnego innego efektu oprócz wstrząsu ekranu i czerwonych świateł. Dosłownie. I gra może się rozgrywać przez kolejny tysiąc lat. Szczerze, prywatnie uważam, że powinien być jakikolwiek inny efekt detonacji. W sumie to by było wszystko na dzisiaj. Nawet sam się nie spodziewałem, że to takie długie wyjdzie, ale, ale to w sumie dobrze. Więc dziękuję za oglądanie. Miłego dnia, czy tam wieczora. Na razie.